Niestety, ale musiałem wyłączyć kamerę na chwilkę, bo niewidoczny był widok. O, teraz widzicie lepiej te kamyki. To wszystko. A ten pije z konewki! Coś nowego wreszcie. Pije z konewki! I znów się kładzie na stole. Ale dosłownie on żyga 15 razy dziennie. Już 16. <laughs> Już 17. A nie, jednak 18.
Dobra.
Patrzcie, aż narzygał na drzwi. Jezu, jakie to są obrzydliwe. Świeżo co jadłem. Sąsiad, ty nie dbasz w ogóle o higienę. Narzygałeś na swój mur. Patrzcie, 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 jak perfidnie kurna narzygał nas. Patrzcie. Jakie to jest gówno. Fala. <laughs> Fala uderzeniowa. Nie, ja nie jestem, jakby coś, to ja nie jestem wredny, po prostu mnie wkurwia. Tym, że ciągle pije i żyga! Żygańcu! O żygańcu, kur... Dobra, on ma wartościowe rzeczy. On ma wartościowe rzeczy, muszę tu... Dobra, on ma wartościowe rzeczy. <laughs> Zarąbałem mu to.
Nie mogą mi odebrać typu.
A nie, to nie. Zobaczcie.
Fajnie. To paraliż. Albo będę się tłumaczyć. Jak to tak?
Dobra, sąsiad, masz te pianino, dam ci je za darmo, chociaż je ukradłem. I przestań pić. Może go to zajmie.
Świnka, kurczak, lis, koń. A nie, zebra. Jaki jestem mądry.
Patrzcie, patrzcie. Dobra, sąsiad, idź. Patrz. Tu. Co tu jest? To jest świnka.
A co chcesz?
To jest świnka. To jest krowa.
A co chcesz?
To jest kurczak. To jest kurczak. A to jedyny zgad na początku.
No co?
Koń. Sąsiad, coś wypierdzielaj z mojej posesji. W ogóle wypierdzielaj z mojej posesji.
O, stary!
Zrób jaskółkę. Zrób jaskółkę. Zrób jaskółkę.
Ja ci dam, co?
Jaskółkę zrób, coś takiego.
Jaskółkę?
Jaskółkę.
Ja chcę. Tak.
Ja zalążę.
O, nie
Zabiję go. Normalnie go uduszę.
Nauczyłem się!
Nadal jesteś pijany. Tego się nie trzeba nauczyć.
Chodź tu!
O! W dupie! W dupie na zjeżdżalni, debilu.
Jest kurwa.
Wiesz co, nawet się nie uderzyłeś. O jeszcze kur... Jest... Co? Patrzcie, jakie pijane oczy.
Zdążę.
O!
Zamknięte są drzwi.
Dobra.
Zamknięte? Zamknięte.
Z pijakiem. Zostawiam mu kamerę. Zostawiam kamerę. Będzie go nagrywał jak. On pewnie pomyśli, że on ma takie pijane oczy, że on pomyśli, że on nawet tego telefonu kurwa nie zauważy. Dla niego to będzie jak coś ściany. Ożygany.
No, jeden nagrywam.
Dobra. Kurwa. Przestań pić te procenty.
O, moja konewka! O!
Przestań to pić.
Oj! Ała!
Ty gówniarzu walony.
Ała! Ała, ała!
Ty jesteś dosłownie jakiś...
A! A, nogę mi oderwałeś!
To jest but.
A, noga!
Zbierz buta.
Nie mam nogi!
Dobra, on na pewno nie będzie wiedział, o co chodzi. Jak tu zamknę wszystkie drzwi.
Drzwi.
Ty ożygańcu.
O!
Ła, kurwa. Walą się w szepie.
No to jest tak. Moja konewka! Szybko!
No dawaj.
No dobra, idę. Jak to się robiło? O, cia. No moja piękna.
<laughs> Nie! Nie! Nie pij tyle! Zboczeńcu. On jest dosłownie zboczeńcem.
Idę do Biedronki.
Dobra. Idę pobiegać. A tak naprawdę idę do Biedry. Idę do Biedry, bo mi sera nie starczyło. O kurwa.
Można kuleczkę.
Jest ser. Ser. Sier. To jest drewniany sier. Ja dostarczę twoje jedzenie, ser. I patrzcie, wędka za darmo. Wędka. O, prawdziwa wędka.
Dlaczego Biedronka jest obok mojego domu? Ciągle mi wali tym biedakiem, bo on ciągle idzie zje. Tak.
O, moje piwo, ja też to czuję.
<laughs> Ej, ja ci naleję, bo mam trochę winka w domu.
O tak, daj, daj, więcej, więcej.
<laughs> Tak na serio mam naprawdę winka w domu.
O, to daj.
Tylko czekaj. No co, ja muszę ją umyć.
Nie,
<laughs>
nie.
Esa z tobą.
Teraz no zdania.
Mam nadzieję, że nie będzie płakał za tą butelką. Dobra, idę po tą butelkę. Bo nic innego mu do życia nie brakuje, tylko chlać i chlać. Jest konewka. Panie sąsiedzie, proszę. Dobra, na serio. Masz piwo. Masz od razu do domu. <laughs> Jaki trik.
Moje wino. Gdzie będzie wino?
Wiesz gdzie?
Wino, wino.
Tak myślałem, że piję na łyka.
Co chcę? Ej, to nie mój ulubiony smak.
Wiesz co?
Daj mój ulubiony.
Wiesz co? Zamienię to. Akadabra, akadra, teraz jest twój ulubiony smak. Tak naprawdę zamieniłem to na żygi. <laughs> Zamieniłem mu to na żygi.
To samo jak było.
Dobra. Robię akcja tajniacka. Akcja bomba stacja. O, mój pojemnik. Sorry, że nic nie widać, ale wrzucę mu to w krzaki. Kocham piwo. To jest jego ulubiona piosenka. Dobra, zaśpiewam ci teraz twoją ulubioną piosenkę. Tu masz wejście do domu, ulańcu. Zaśpiewam twoją ulubioną piosenkę. Kocham piwo. Kocham piwo. Kocham piwo. Kocham piwo. Moje ciasteczka. Dobra.
Teraz wam pokażę przepis na ciasteczka. Czym się żywię przez następne... Jezu, ten Milan jest idzie. No wypierdzielę tu kuchen, jako ty.
Zostawiam to na chwilę. Idę poćwiczyć.
Od kilku dni mam odruchy wymiotne. Od kilku dni miałem odruchy wymiotne. A to jest właśnie lek na to.
Pizzy! Dam radę. I...
O. O. Kiedy tak ciemno jest?
Pianino, nino, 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 ram, tam. Pianino, nino, nino, ram, tam, tam. Ła!